Cześć, tu Kamil. Miło mi widzieć Was znowu na moim kanale. Bardzo dziękuję za subskrypcje, które były po ostatnim moim, po ostatniej mojej publikacji. Bardzo dziękuję za łapki w górę oraz komentarze. Dzisiaj pokazuję, jak, jak widać, malinę, malinę w klimacie deszczu, gdyż wreszcie po dwóch tygodniach zaczęło u nas padać. Jak widać, krople deszczu ożywiają bardzo malinę, więc, więc będziemy żyli w tym roku. Są już gdzieniegdzie małe, małe czerwone owoce, a za plecami nas jest burza, grzmi. Padać ma do, do rana, także dziś, teraz jest godzina osiemnasta, także no w sposób doskonały zostaną nawodnione malin, maliny. Jak widać, kwiatostany są, są już dosyć duże, ale są również małe, które jeszcze się nie wykształciły. Nie wiem, czy słyszycie, ale, ale, ale słychać w, od, w oddali od, odgłosy burzy. W ubiegłym tygodniu maliny niemalże wysch-, wysychały na słońcu, a dzisiaj mamy dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa stopnie, wilgoć oraz dosyć intensywny, intensywnie padający deszcz. Ale żeby krople się tam dostały do samego środka, no to musi bardzo długo, długo padać oraz, u, u, oraz ulewnie. Jak na razie malina dostała taką odżywkę dolistną w postaci deszczu, ale żeby, żeby ona odżyła tak na, na dobre, to musi, musi bardzo dużo deszczu dos-, po prostu, po prostu przyjąć.
Jak widać, plantacja w oddali, dużo zieleni. Niestety, ale gdzieniegdzie już od spodu żółkną liście przez, przez tą porę suchą. Wiem, powiecie, że to może brakuje jakichś mikro albo makroelementów, ale, ale no sytuację mamy taką, jaką, jaką mamy i niedobory wody są widoczne. Jak widać, tu, tutaj już, już się dojrzewają takie pierwsze, pierwsze malinki. Jeśli podobają Wam się moje publikacje odnośnie malin, bardzo proszę o zostawienie łap, łapki w górę. Albo jak się, albo jak się komuś nie podoba, no bo to po prostu łapkę w dół. A jeśli się komuś bardzo spodoba, no to zostawcie subskrypcję, będziecie na bieżąco z moimi materiałami, które będę chciał jak najczęściej nagrywać i pokazywać, jak wygląda u mnie plantacja maliny jesiennej. A tam w oddali grzmi. Z południa nadciąga do nas burza. Byle nie było gradu oraz, oraz silnego wiatru. A deszcz może sobie padać nawet, nawet, nawet do, do jutra, do, do godzin popołudniowych.
Także trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Także do, do zobaczenia. Trzymajcie się.